Record progress.
Cześć, cześć.
Hejka.
Ja tu mówiłem, że mi coś nie pasowało, a to poszło.
No, właśnie sobie patrzyłam.
Znaczy, no nie pasowało mi tam, no i zamknąłem. Nie?
No, ale wiesz, lepiej tak.
Tak patrzę. No, dobrze myślałem, nie? I to wszystko poszło, kurde. No, pięknie by było. I co? Aha, i tam był stop loss jeden chyba. USD CAD, nie? No, wywaliło stop loss.
Tak, tak.
<laughs> Poczekamy chwilkę.
Spoko.
Jak tam grałaś coś sama?
Coś tam grałam, ale właśnie coś mi nie poszło w moją stronę.
Grałaś, to zaraz możemy zobaczyć, czy to źle.
Wiesz co, ja grałam to USDK.
Albo nic, czasami jest tak nic źle, tylko rynek, że no dobrze widziałaś, a wiesz, rynek zrobił swoje, nie? Którą parę?
Ja właśnie tu USDK robiłam.
No.
Myślałam, że to już, że zmieni trend i będzie szło do góry, ale później zobaczyłam sobie na ten, no tam na tę siłę walut i tam było taka lipa.
Aha.
Tylko ta siła walut, wiesz, że to jest z opóźnieniem kilka minut, nie?
Mhm.
Nawet chyba gdzieś czytałem, że 15 minut, nie?
Ojej, to długo.
No. No to z tym bym uważał, ale kurde, ale no. A tu poniedziałki są, bo ja patrzyłem tutaj z większym, z Marcinem byłem, siedziałem, wiesz?
Mhm.
W Zoomie i to tam widziałem z niższych interwałów. Pierw z wyższych patrzyliśmy, że sell, nie? Później, okej, no później nam poszło trochę do góry, wyciągło i ten na niższych wariowało.
Mhm.
Góra, dół, góra, dół. Ja mówię, kurde, nie podoba mi się to. Oglądaliśmy w ogóle, jak to się mówi, szybko. Indeks, nie? Ten indeks, nie?
Mhm.
Dolara. Ja chciałem zrobić, po prostu chciałem zrobić tutaj retest, nie? Ale kurczę, za długo mi tu raz, poczekaj, ile tu było? Prawie 2 tygodnie chyba. Siedziało nad 79 siedziało i mówię, kurde, za długo to trwa i oni polecą od razu, nie?
Ojej.
Bez tego retestu. No i ten, ale no, bo jest teraz wzrostowy ewidentnie, nie? Że tam dolar się umacnia, nie?
Mhm.
Tylko ja mówię, zdrowo dla rynku by było, jakby był ten retest, nie? I dopiero, nie?
No.
No a tu, no nic, no zobaczymy, może akurat kurczę się zaczyna, nie?
No właśnie myślałam, że się zaczyna, że ten dolar się wzmocni trochę, że pójdzie do góry, ale no coś tam idzie, wraca, ale nie wiem, zobaczymy.
No,
Poczekamy, zobaczymy.
no, te poniedziałki takie są, nie? No szkoda, bo tu było, jakby podliczyć te cztery pary z 200 pipsów.
Ojejku, to dużo.
No i teraz zauważyłem, chyba to jak no z tobą siedziałem też chyba w zeszłym tygodniu. Z tobą siedziałem te pary, pamiętasz?
Tak, tak, no.
To znów się skończył, ja mówię, że będę obserwował jeszcze ten, nie? Że jeszcze będę patrzył do cynka, nie? I zauważyłem, że one, bo o 19 się kończy Londyn, one jeszcze robią jakiś ruch i później jest retest.
Mhm.
Po prostu myślę, że oni zrobią. Dobra, to też mogę wykasować, bo nie mamy tego. Zaraz ci pokażę, o czym ja myślę. To oni dzisiaj mogą zrobić.
Ładnie poszło, ładnie. Ale tam minimalne minusy, znaczy, bo tam jedno było stop loss, a bo to wszystko zamknęliśmy na proficie, nie? Tamte, nie? Oprócz USDK chyba.
No ja właśnie to otworzyłam i bo jedno mogę i właśnie to mi tam stop loss walnęło, ale później dopiero zobaczyłam w domu już jak byłam, że w stop loss walnęło i się zakończyło, ale ja tam na małym tym gram, to jakiejś tam dużej straty nie ma, tam jeden dolar czy tam coś, to wiesz.
No. I bo ja teraz bo z Marcinem rozmawiałem, że tam malutkie, to jest 20, chyba 25 pipsów było, bo mówię, no bo ponikam, nie?
Mm.
I wiesz, i padł, i o czym ja myślę? Bo tutaj przebiło tą strukturę. Ewidentnie zobacz, jak wyszło, nie? Wyskoczyło, trend wzrostowy jest, nie? Zobaczmy to na 15 minutach. I zobacz, tutaj się zaczął impuls. I oni teraz do 50. Właśnie zauważyłem, jak to obserwowałem, że oni gdzieś tak zrobią i polecą z powrotem w nocy.
Mhm.
Bo ten impuls poszedł, nie? No poszedł po tej 14 impuls i teraz naturalnie by wyglądało, jakby zrobili korektę i my się tu gdzieś ładujemy, nie? Bo jest ewidentnie, zobacz, no trend wzrostowy, nie? Na 4 godzin to widać, że walnęło tutaj, bo była konsola i poszedł impuls do góry. To teraz czekamy na korektę, ustawimy sobie te dolary. Będzie odwrotnie. No tutaj takiego nie było, no bo frank nie jest taki aż silny. Nie było takiego walnięcia tutaj w ten, nie?
Mhm.
A zobaczmy USD CAD. USD CAD też nie było. Funt. No tu było. Okay, to sobie zaznaczymy. Zaraz zrobię alarmy. AUD USD nam zostało. Też walnęło. Dobra. Patrz, teraz no tu masz jakąś strukturę, widzisz strukturę, nie? Że tutaj jest ten opór. Że jest opór. No tu się cena odbijała cały czas, nie? I tu poszło. Tu w końcu się rozpędzili i rozwalili to. I od tego miejsca, gdzie poszedł impuls, mierzysz, nie?
Mhm.
Ok, mamy następną. I cały czas to samiutko gramy. Cyk, cyk.
Ok. Co tu jeszcze NZD USD nam zostało? Też uderzyło. Uderzyło w to. Taka sama sytuacja. Tutaj widzisz, nie, że był ten opór.
Mhm, tu przebiło.
Przebiło. I to samo. Okay. I zobaczmy jeszcze inne pary. Euro GBP. Tutaj zobacz, tu jest, widzisz tą zależność, patrz.
No tu niby też tak wybiło do góry, nie na to zielone, a poszło na dół.
Patrz, patrz. Tutaj robisz stąd, robisz wejście tutaj.
Mhm.
Tutaj już by było, no gorąco by się robiło, nie? Wiadomo, że
Mogłoby walnąć, nie?
no, poczekaj, zależy od stop lossa, jaki tu był. Ja daję tak 25 pipsów, nie? Załóżmy, że tu weszliśmy, nie?
No to nie.
Nawet jakbym dał 20.
Nie, to daleko.
No. To by wejście by było, nie, no tu, tutaj by było wejście. No by było ciepło już, ale no, ale okej. Dobra. Zobaczmy. Euro AUD. Zobacz tutaj.
Mhm.
Widzisz, tu wyszło. Retest. Euro CHF. Tu ładnie poszło. Widzisz, tu poszło do tych moich stref, bo tak na 4 godziny strefy porobiłem, gdzie to może się podbijać. No i mamy to. 15 minut. Tu się zaczął ten ruch. Okay. Euro CAD. I tu się już wykonało, widzisz? Ale tu fajnie wyszło.
Mhm.
No to było wejście.
No, doszło idealnie tak tutaj nawet do 50.
No to sobie robimy scenariusz na ten tydzień, tutaj to. Tylko ja tak wolę, zaraz ci powiem, aby przejrzymy te wszystkie. Tutaj jest chyba ponowne wejście, mi się wydaje. Tutaj był impuls. Ja bym to spróbował. Tylko jaki był stop, żeby tu było wejście? Nie. A to jest funt. No to nie, to odpada. Ale tu by można też było można zrobić, nie? Wejście do strefy. Wejście gdzieś tutaj. 40. GBP, CHF. O, jest. Czekamy. Tutaj też. Poszedł duży impuls. Czekamy. Może być ponowienie, tak samo jak tam GBP AUD. Identyko, nie wiem, czy to widzisz, ja to już widzę. Impuls, korekta, wejście.
Mhm.
I zrobiło wyższy dołek. I to może być kontynuacja. Czyli narysuję ci strzałkami, żebyś tak, tak i coś. Czyli impuls, korekta, impuls. I ta piątka powinna być najdłuższa. A poczekaj, zmierzę. Zmierzę ten impuls. Gdzie on jest?
To by było idealnie, wiesz?
Żeby wejść teraz?
Mhm. Tak. Tylko. No, no czemu tylko? Jest koniec Europy, nie? Już funt, no, rynki europejskie już a będzie w nocy Nowozelandczyk, nie?
Mhm. No właśnie.
On jest dzisiaj słaby, bo jak dobrze pamiętam, jest święto. Było dzisiaj w Nowej Zelandii, wiesz? No.
Mhm. Nowa Zelandia, dzień pracy.
Dzień pracy. I wiesz, oni to mogą odbić sobie, nie? Dlatego on jest tak słaby dzisiaj. Zostawmy. Nie, nie potrzeba nam ryzyka. AUDCAD. Okay. AUDCHF. Poszedł impuls, a zobaczy to z 4 godzin jak wygląda. Bo raczej na spadki. Ja lubię 4 godziny, wiesz? Bo to jest dla mnie wiarygodniejsze niż 15 minut, nie?
Mhm.
Bo wiadomo, 15-minutowe świece no są mniej dokładne niż 4 godziny, nie? Tam jest więcej szumu.
No,
Im niższy interwał, tym jest więcej szumu, nie? Dlatego
no wiem właśnie, <laughs> przekonałam się już o tym.
no tylko coś za coś, nie? Ale większy stop loss, nie?
No.
Na 4 godziny musi dać większy stop loss, nie?
Na minucie czasami jak pójdzie tak w dół, to masakra. Jedna za drugą, jedna za drugą.
No.
Albo w dół, albo do góry. Czasami takie szpile lecą. I to normalnie moment i już koniec.
Mhm.
I stop loss.
To zostawiam. KCHF. To jest 15, AUDCHF jeszcze wrócę. Nie było wyjścia. A tutaj jakby chciało iść do góry, ok. I w to uwierzę, że oni chcą iść do góry. Kanadyjczyk jest taki mocny? Nie. No równi są. Myślę, że to jest korekta, wiesz?
Mhm.
Myślę, że to jest korekta. Impuls poszedł stąd.
I tu będziemy czekać. I teraz alarm sobie. Ja robię przed 50. No chyba, że będzie w nocy, no to ja w nocy nie mam komputera włączonego i wiadomo. Ale już mamy jakieś scenariusze na ten tydzień. Euro USD. Wycięcie w dół. Każdorazowo. Euro CHF. To samo. Wycięcie w dół. Mhm. Ruchy zrobione. NZD, USD nam zostało. I mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem na ten tydzień par. Teraz jeszcze wrócę do indeksu, bo chcę zobaczyć. I tak faktycznie się wybierają na dół. O, lecą, lecą. A jak złoto? Aktualne.
Dobra, jakieś pytania? No tak to czekamy.
Wiesz co, na razie chyba nie.
A tutaj, wiesz, jak patrz, jak będzie się przesuwał na dół, nie?
Mhm.
To my cały czas, znaczy do góry będzie się cena przesuwała, to my cały czas ten Fibonacci przesuwamy z nimi, nie?
Przesuwamy.
Aż do końca korekty, nie?
Mhm.
I automatycznie przesuwamy też alarm, nie? Bo widzisz, to cały czas idzie.
A, to samo się przesuwa, alarm. Czy trzeba przesunąć?
Nie, sam musisz ręcznie musisz zrobić, nie?
Aha, ręcznie. Dobra.
No. No mamy na cały tydzień 8 par i teraz
No to sporo.
będziemy patrzeć.
Teraz tylko zobaczyć, czekać.
No. To dobra. To dziękuję, że przyszłaś. I dzięki i dobrego wieczoru.
No, ja tobie też dziękuję.
Miłego.
Dzięki wzajemnie.
Dzięki, hej.